Hej, chcieliśmy zaprezentować Wam kolejny dodatek Dominion Prosperity, czyli po polsku Złoty Wiek. Z dodatkiem tym wiąże się pewna e, anegdotka, którą Bartek koniecznie chce opowiedzieć. Zawsze, zawsze wszystkim wspomina.
Ranking na B G G to jest ranking gier, nie uwzględnia on dodatków, ale dodatki również mają tak zwany geek rating, po którym sortowane są gry w rankingu yy, i który określa, jakie, jaką pozycję na, zajmuje w rankingu dana gra. No więc gdyby ten, doda- ten ranking uwzględniał również dodatki, to Dominion Prosperity w pewnym okresie zajmowałby, bardzo długim, zajmowałby pierwsze miejsce.
Długim
To jest w okresie, kiedy na pierwszym miejscu była Zimna Wojna yy, i Dominion Prosperity przez bardzo długi czas miał wyższy rating od Zimnej Wojny. Teraz już ma niższy. Teraz w tym hipotetycznym rankingu zająłby miejsce czwarte. No również, prawda, bardzo wysoko. Można by powiedzieć, że to jest no, prawie że gra sama w sobie, tak? Jedyne, czego potrzebuje, no to tych kart zielonych i złotych, które nie byłoby problemem, prawda, dodać. No ale gra jest dodatkiem, więc w tym rankingu tego pierwszego miejsca nie zajmowała.
nie może być uwzględniona. Tak, co e, Złoty Wiek nam do gry wnosi? Wnosi bardzo, bardzo wiele. Od...
Zaryzykowałbym tezę, że najwięcej spośród wszystkich dodatków.
No to już może, to już można, to kwestia, kwestia jakaś tam e, subiektywna. Natomiast bez wątpienia bardzo dużo zmienia dodanie platyny, nowej karty skarbu podstawowej, która zawsze występuje, że zawsze, no zawsze w rozgrywce, jeśli zdecydujemy się ją użyć, tak, ale nie jest to kwestia losowa.
Daje pięć, a kosztuje dziewięć.
Dokładnie. I kolonie, karta zwycięstwa, która daje dziesięć punktów, ale kosztuje niebagatelne jedenaście kasy.
Wydawałoby się, że no, <laughs> co tam, po prostu więcej pieniędzy, więcej kasy, po prostu gra będzie dłuższa. <laughs> No i właśnie
No ale właśnie nie do końca, przede wszystkim dlatego, że e, mamy też bardzo ciekawy, mamy tutaj bardzo ciekawy dylemat. Gra się skończy zarówno wtedy, kiedy skończą się e, kolonie, jak i wtedy, kiedy skończą się prowincje. Prowincje ciągle w grze pozostają. Więc e, mamy tutaj ciekawy dylemat, czy zbierać odpowiedni, zrobić odpowiedni silnik, zebrać odpowiednią kasę na kolonie, czy też może liczyć na to, że zanim przeciwnicy się z tymi koloniami rozgrzeją, to my rachu ciachu zwiniemy większość prowincji i wygramy, kończąc grę w ten sposób.
ta taktyka nie jest prosta, yy, dlatego że kiedy większość graczy pójdzie w kolonię, a jeden, a jeden z, zechce kupić wszystkie prowincje, to on nie zdąży, no bo kupić samemu dwanaście prowincji, czy też osiem w grze dwuosobowej, no to nie wyjdzie to tak szybko, jakby się chciało, żeby wszystkich wyprzedzić. Ale jeśli kilku graczy pójdzie w prowincję, to ten jeden, który poszedł na kolonię, no to on raczej przegra, prawda? No i do tego, nic, do tego nie ma pewności. U nas jest tak, że my zawsze chcemy kleić jak największe komba i w zasadzie nikt nigdy nie idzie w te prowincje, bo wszyscy mają takie parcie, żeby po prostu rozkręcić tak ten silnik. Przed chwilą zagraliśmy partię I Łukasz skręcił takie, sklecił takie kombo, że w każdej, w każdym ruchu, przez chyba trzy albo cztery ostatnie ruchy, dobierał na rękę <laughs> całą talię swoją, jaką miał, a było tam ze trzydzieści kart.
Mhm.
I później wykładał wszystko, mnóstwo zakupów, mnóstwo pieniędzy.
To mogłem, mogłem trzy kolonie kupić.
trzydzieści, w ostatnich dwóch albo trzech ruchach miał trzydzieści pięć kasy i kupował trzy kolonie, tak?
Znaczy kupiłem, kupiłem tak naprawdę tylko raz trzy kolonie, bo no długo, no nie będziemy już wchodzić w meandry w każdym razie.
Ale przegrał, przegrał.
Przejdź do meritum.
Nie ze mną, ja za, z, z, zrobiłem słaby wynik. Franek rozkręcił się jeszcze szybciej <laughs> i, i wygrał.
Mniej spektakularnie, ale skutecznie. E, posłuchajcie, no wiesz, właśnie jeśli chodzi o te kombosy, Prosperity daje nam tutaj mnóstwo wspaniałych, przegenialnych kart, idealnych do rozkręcania właśnie niesamowitych, niesamowitych biznesów życia, e, oczywiście w dominionowym świecie. E, co jeszcze bardzo ważnego ten dodatek wprowadza? Otóż takie punkty zwycięstwa w formie żetonów, tokenów, znaczników. E, niektóre karty, takie żetony e, bezpiecznych punktów, które e, no nie zawalają nam w żadnej, w żaden sposób, w żaden sposób ręki, nie utrudniają gry. E, pozwalają takie żetony zdobywać. E, jest nim między innymi biskup, e, który wyrzuca kartę na śmietnisko e, i pozwala dostać połowę jej wartości w punktach zwycięstwa. Sam z siebie jeszcze dodatkowo jeden punkcik, jeden punkcik daje, więc nawet traszowanie, traszowanie miedziaków jest opłacalne. E,
Ten, ten dodatek jest tak dobry, ja te wszystkie karty tak uwielbiam i, i też warto zauważyć, to nie jest tak, że te karty są jakieś overpowered, że po prostu są, ta, że w swoim koszcie po prostu więcej dają, tylko
może z wyjątkiem gunsów.
no, one też kosztują szóstkę.
Tak. Nie no, żartuję sobie. Nie, wiecie, sama mechanika Dominiona raczej wyklucza takie karty przepakowane. No, znaczy, no okej, no mogą być takie karty, których po prostu nigdy nie opłaca się nie kupować. Albo zawsze trzeba ich kupować jak najwięcej.
Nie no, przypakowane mogą być, jeśli jakaś karta będzie za mocna w stosunku do swojego kosztu, to ona będzie dominować rozgrywki.
Tak, oczywiście, tak. Tak, oczywiście. Natomiast, natomiast, natomiast no nie ma czegoś tutaj oczywiście w, w, w żadnym wypadku. Chociaż tych gunsy to ja nie, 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 nie wyobrażam sobie gry, żebym nie kupił chociaż jednych, ale... <laughs>
<laughs> No tak, a <laughs> wyobrażasz sobie nie kupić King's Courta?
No dokładnie, właśnie.
<laughs>
King's Court, słuchajcie, to jest właśnie, pojawiają się w, nam w Złotym Wieku pierwsze karty o koszcie większym niż sześć. Konkretnie siódemki, jedna ósemka, ale tutaj ósemka z gwiazdką, o czym zaraz powiemy.
Z gwiazdką.
Jedną z tych siódemek, właśnie taką kartą, która naprawdę robi grę, jest Królewski Dwór, który nam potraja inną akcję. No to naprawdę można, można niezłe cuda, cuda tutaj wyczynić, wyczyniać. Ta karta z gwiazdką kosztująca ósemkę jest zupełnie niepozorna. Jest domokrążcą, ma bardzo ładny, ładny, ładny obrazek. Fajna, fajna, fa, fajna, sympatyczna ta, ta pani domokrążca. Daje nam jedną kartę, jedną akcję, jeden kasy.
Za osiem. Ale posłuchajcie, bajer polega na tym, że ta karta kosztuje o dwa mniej za każdą akcję, którą się zagrało w tej turze. Czyli jak wystarczy, zagra...
Zagra, zagracie cztery akcje i jest za zero.
i kosztuje zero. Jeżeli mamy dużo zakupów, można nawet kilka takich kart kupić w turze. No ale powiecie, no dobra, no ale to po co mam się starać też, żeby taką kartę, która niewiele daje? No niewiele daje, ale też nie przeszkadza, tak więc jeżeli mamy wolne zakupy, to opłaca się ją wziąć. A pamiętacie, co mówiłem o tym księdzu biskupie, który wyrzuca kartę na śmietnisko i połowę kosztów w punktach zwycięstwa otrzymuje? No to wyobraźcie sobie, że taką biedną panią oddamy biskupowi. To trochę tak, tak dziwnie brzmi, no ale trudno. E, oddamy, oddamy biskupowi i dostaniemy za to cztery punkty zwycięstwa w żetonach. Plus jeszcze jeden z samego zagrania biskupa, czyli de facto, de facto pięć, a kupiliśmy ją przecież za zero. No więc naprawdę ba- bardzo ciekawe i takie już wiecie, widzicie, to jest taki trochę wyższy poziom kombienia. To nie jest tylko tak, że wiecie, to już zagrywam kartę, mam dużo akcji i teraz kartę, która daje mi więcej kart, tak? I tu mam pieniądze i sobie, sobie to wydaję. No to naprawdę jest, jest co pokombinować, chociaż pieniędzy tutaj też nie brakuje. Mamy mnóstwo nowych kart, nowych kart skarbu do naszego, do naszego królestwa. Robią one niektóre naprawdę niesamowite, nies- niesamowite rzeczy. Na przykład, na przykład mamy bank kosztujący również siedem, który jest wart jeden kasy za każdą zagraną kartę skarbu. Czyli sam z siebie też nie jest jakiś super, ale jeżeli, jeżeli uda nam się rozkręcić fajny silnik, no to może być wart mnóstwo pieniędzy, nawet więcej niż platyna. Potencjalnie jest to możliwe.
Ja dodam jeszcze tylko tak.
No czekaj, jeszcze o tych gunsach będziemy musieli odpowiedzieć, bo to jest karta też...
Dobra, to <laughs> spokojnie sobie powiesz. Ja powiem tylko tyle, że Prosperity to jest również mój personalnie najbardziej ulubiony dodatek. Każda karta, która tutaj leży, to w jakimkolwiek zestawie, włączając wszystkie możliwe dominiony, by, by się nie znalazła, to ja wiem już, że ta karta mnie zainteresuje i jakoś e, obuduję <laughs> swoją strategię, w której e, na pewno jedna z tych wystąpi. No, naprawdę nie ma tutaj słabej karty. No nie ma tutaj karty, której bym powiedział, że się nie nadaje.
No dobra, no właśnie, no właśnie, a dlaczego, dlaczego tego, ja już Bartek, Bartek tak zgeneralizował, nie, nie powiedziałem jeszcze. No dobra, posłuchajcie, muszę, muszę, muszę wrócić do tych gunsów, muszę, nie, nie, niestety, bo to jest karta, która umożliwia zmontowanie wyniku naprawdę idącego w setki. Oczywiście zazwyczaj gracze nam na to nie pozwolą, ale potencjał na to jest. A dlaczego? Ponieważ pomijając inne profity, profity które ta karta daje, a są one niemałe, e, za każdym razem, kiedy po zagraniu gunsów kupujemy, kupujemy kartę, dostajemy też punkt zwycięstwa. A teraz wyobraźcie sobie, że uda nam się zagrać w jednej turze trzy razy kopię tych gunsów. Nie wiem, jak to zostanie przetłumaczone na polski, czy jakieś bandyci, rzezimieszki, nie wiem. I za każdą jedną zakupioną kartę, a gunsy same z siebie dają też dodatkowe zakupy, e, otrzymujemy trzy punkty zwycięstwa. No to sobie wyobraźcie teraz, że mamy trzy, te trzy gunsy w grze, kupujemy sobie coś sensownego, do tego jeszcze dwa miedziaki za zero na przykład. A mówicie, że, że, że miedziaki szybko nam zablokują talię, ale na szczęście jest taka karta, którą też możemy mieć tutaj, która jest, nazywa się Watchtower i jest reakcją. Za każdym razem, kiedy dostajemy jakąś kartę do deku, możemy ją pokazać i zdecydować, że na przykład kartę tę traszujemy.
Ja powiem lepiej, <laughs> ja mam jeszcze lepszy pomysł, co zrobię z moimi miedziakami. Kupię sobie Counting House.
I jak zarzucę swój deck cały miedziakami, to Counting House pozwoli mi wziąć mój discard, wyjąć z niej wszystkie miedziaki i wziąć do ręki. A jak tych miedziaków będę miał tam piętnaście, no to nagle...
I co? I wtedy kupujesz, i wtedy kupujesz mincerza, który po zakupie wyrzuca ci na śmietnisko wszystkie karty skarbu, które zagrałeś, na przykład. I pozbywasz się w ten sposób miedziaków. Tak też można, tak też można zrobić. No to różne.
No to jest raczej bez sensu. Jak już mam tyle miedziaków i już mam tego Counting House'a, no to tymi miedziakami będę kupował kolonię. <laughs> Po co miałbym je traszować wtedy?
No, można i tak robić. No widzicie, pomysłów, posłuchajcie, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj cała masa. Naprawdę ciężko tutaj znaleźć kartę yy, słabą, która, yy, nie wiem, byłaby rzadko kupowana. Tak ogólnie, bo wiadomo, że różne są zestawy, czasami zazwyczaj koncentrujemy się na kilku, e, kilku kartach z tych zestawów, więc nawet, nawet, nawet karty stąd w jakimś tam zestawie mogą e, być mniej atrakcyjne, ale generalnie no, prawie zawsze będą co, co najmniej wchodziły, wchodziły w rachubę. Więc jeżeli macie dylemat z trzech dodatków, który kupić, no to my oczywiście mówimy najlepiej, dajcie sobie spokój z rozkminami, wyasygnujcie trochę więcej hajsu i kupcie wszystko, bo naprawdę warto. A jeżeli, jeżeli Dominion wam się podstawka spodobała, to z dodatkami będzie wam się podobała jeszcze bardziej, a z wieloma dodatkami jeszcze, jeszcze bardziej. Każdy, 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 każdy ten dodatek podnosi potęgę fajności Dominiona. E,
Kampania trwa sześćdziesiąt dni.
sześćdziesiąt, dokładnie.
Ona zacznie się na początku, na początku marca, będziecie tuż, przed wy-, tuż po wypłacie. W kwietniu dostaniecie kolejną wypłatę, no to kupujecie następny, a kończy się na, na początku maja, no to będzie kolejna wypłata, tak? Yy, kampania otuli wam trzy wypłaty i będziecie mieli trzy dodatki.
Dobra. Ale żeby nie było, że tutaj się bawimy w tego tak domokrążca akwizytora e, <laughs> aż tak bardzo, no to powiedzmy tak, jeżeli macie, jeżeli, jeżeli chcecie kupić jeden dodatek, nie więcej, to chyba najlepszym wyborem jest jednak Prosperity. To nie jest może, to nie jest może takie, e, taki, taki malutki skok taktyczny, że tak powiem, poziomu taktycznego, jak między podstawką a intrygą, czy, czy podstawką a Seaside'em. E, jest tutaj jednak już ten element, ten element kolonii i platyny może troszeczkę nastręczać, nastręczać trudności, żeby, to, żeby, żeby tutaj sensownie grać, ale nie przesadzajmy. Dominion jest grą bardzo prostą w przyswojeniu, jak już sobie załapiemy ten podstawowy mechanizm, więc myślę, że nie będziecie mieli tutaj jakiegoś wielkiego problemu, a zabawy, zabawy z tym całym, z tym całym bałaganem tutaj jest naprawdę mnóstwo.
No dobra, to po prostu polecamy grę, kupujcie
Dokładnie. Rekomendujemy serdecznie i dzięki za oglądanie.
i dzięki za oglądanie.